Szanowni Państwo, zapraszamy teraz na spotkanie z panią Joanną Pastusińską i Karoliną Nowak z Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach, które opowiedzą o tym, jak komponować tkaniny i światło we wnętrzach. Zapraszamy.
Dzień dobry Państwu. Pani Marta nas tutaj już pięknie przedstawiła. Ja się nazywam Joanna Pastusińska i Karolina Nowak. I dzisiaj opowiemy, jak komponować we wnętrzu kolory oraz jak poprawnie dobierać do nich oświetlenie. I głos o kolorach przekazuję Karolinie, która opowie nieco więcej w tym temacie.
Proszę Państwa, dzisiaj zaczynamy od trendów na zbliżający się sezon w roku dwa tysiące dziewiętnastym oraz podczas tej prezentacji postaramy się Państwu udzielić kilku praktycznych rad, jak komponować właśnie kolory we wnętrzu. No tutaj jest krótki wstęp o nas, który już tak naprawdę powiedziałyśmy, więc zaczynamy od właściwego tematu. I pierwszym tematem, który poruszymy, jest Color of the Year, wybierany przez Instytut Pantona. Instytut Pantone to organizacja zajmująca się systemem standaryzacji kolorów i corocznie nowy kolor otrzymuje dumnie brzmiący tytuł koloru roku, czyli właśnie Color of the Year. W dwa tysiące osiemnastym roku jest to kolor Ultraviolet. No i ten wybór kolorów przez Instytut Pantone budzi zazwyczaj wiele emocji. Niektóre kolory przyjmowane są z otwartymi ramionami, z kolei inne budzą dość spore kontrowersje. I tegoroczny kolor na początku wśród naszego środowiska projektantów, no z tego co zauważyłam, był przyjęty dość sceptycznie. No ale jak to już bywa z trendami? One są po prostu wszędzie, pojawiają się na każdym kroku. Znajdujemy je w modzie, w projektowaniu wnętrz, w ceramice, w makijażu, w projektowaniu graficznym. No i koniec końców po prostu się do nich przyzwyczajamy, no i bardzo często zaczynają nam się po prostu podobać. Nowym istotnym trendem, który zaczyna się pojawiać już na ten sezon, no bo oczywiście z trendami to jest tak, że one nie kończą się nagle, ciach, koniec i pojawia się następny ważny trend, tylko one stopniowo zanikają, a na ich miejsce zaczynają pojawiać się nowe. Nowym właśnie istotnym trendem jest powrót do lat siedemdziesiątych. Trend ten nazywa się New Neutrals i opiera się na stosowaniu barw pastelowych, neutralnych, zamiast bieli w pomieszczeniach.
Ten trend to jeden z mocniejszych trendów, który dało się zauważyć na targach I M M w Kolonii, no i został zdecydowanie potwierdzony na Design Week w Sztokholmie. No, tak jakby ciemne kolory, zielenie, szmaragdy, które były obecne w tym sezonie, pomału zaczną ustępować na rzecz jasnych odcieni. No i kolory, które będą topowymi przedstawicielami tego trendu, chcielibyśmy je Państwu przedstawić. Zaczynamy od koloru lilak, czyli takiego fioletu wrzosowego z lekką domieszką szarości pudrowego różu. Tutaj doskonale Państwo mogą zaobserwować, jak taki kolor może komponować się we wnętrzu. Z lewej strony natomiast prezentujemy próbki z nowego wzornika Select by Lech, które mogą Państwo również tutaj sobie obejrzeć od razu po prezentacji na miejscu. Kolejny z trendowych kolorów to Primrose Pink, coś delikatniejszego, bardziej stonowanego. Bardzo rozbielony róż. Również tutaj propozycja z palety Select by Lech, tutaj w paternie, który widzieliśmy zresztą na pokazie mody. Peach Orange to bardziej brzoskwiniowa, pomarańczowa kolorystyka. Bardzo dobrze będzie komponować się z beżami i z brązami we wnętrzu. I tutaj kolejny przykład, jak możemy wykorzystać taką tonację. Osobiście mój faworyt, Celery, Celery and Meat, czyli w wolnym tłumaczeniu seler, seledyn i mięta. Bardzo piękny kolor, pistacjowy, zielony, rozbielony. No i tutaj, jak Państwo zauważają, również w katalogu znajdziemy bardzo dużo propozycji z takiego odcienia. Przepięknie komponuje się z zielenią we wnętrzu. No, zdecydowanie polecam wybrać ten kolor. I ostatnia z takich propozycji topowych kolorów to Lemon Yellow, czyli żółty, również mleczny, rozbielony. Pięknie będzie komponował się z naturalnym drewnem oraz błękitami. No, podsumowując to, co przed chwilą powiedziałam, wrócą do mody jasne odcienie. Moda na minimalizm, która trwa, nadal nie ustępuje. Jeżeli posiadamy w domu złoto i mosiądz, które były bardzo modne w zeszłych sezonach, one nadal zostają. Do gry wracają marmury i lastryko i ciepłe, miękkie barwy, które wypełnią wnętrza naszych domów.
Oczywiście, jeżeli mówimy o komponowaniu wnętrza, dobieraniu akcesoriów, dodatków, budowaniu atmosfery, no to nie tylko ściany odgrywają ważną rolę. Przede wszystkim dodatki budują atmosferę we wnętrzu. I taka rada od nas. Proszę się nie bać, zestawiać ze sobą różnych kolorów, różnych tkanin, eksperymentować. Czasami tkaniny, które z pozoru na pierwszy rzut oka kompletnie ze sobą nie współgrają, mogą stworzyć połączenie całkiem zaskakujące, bardzo eleganckie. Bardzo modnym tematem jest też redesign. Moda na tapicerowane meble, zwłaszcza z okresu P R L-u, trwa w najlepsze. Zdjęcia, które widzą Państwo po prawej stronie, są to zdjęcia z serwisów aukcyjnych, gdzie ludzie sprzedają odnowione meble z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. No jest to świetny sposób na posiadanie w swoim wnętrzu jedynego w swoim rodzaju mebla, można powiedzieć ikony designu. No i takie króciutkie rady, które mogłybyśmy Państwu sprzedać. Czym się kierować przy wyposażaniu wnętrza? Przede wszystkim nie można ślepo podążać za trendami. Cała prezentacja opowiada o tych trendach, ale warto z nich korzystać, czerpać jak najwięcej, natomiast nie kopiować wnętrz z katalogów jeden do jeden do naszego wnętrza domu. No jednak takie wnętrze w katalogu zostało stworzone na potrzeby sesji zdjęciowej. Nie jest to wnętrze w pełni funkcjonalne, a wnętrze Państwa domu musi służyć jako przestrzeń do życia, do pracy, do relaksu, czyli muszą Państwo kompletnie spersonalizować sobie tę przestrzeń. Niech wnętrze odpowiada Państwa historię. Interesują się Państwo wspinaczką górską, sportem, tańcem. Czemu by tego nie pokazać? Bardzo dobrze, kiedy ludzie odwiedzając nas w naszym domu mogą wyczytać naszą historię ze ścian, z wnętrza, z dodatków, które tam się znajdują. No i zanim zaczniemy wprowadzać dodatki, warto zastanowić się, jaką atmosferę chcemy uzyskać w pomieszczeniu, które dekorujemy. Oczywiście bardzo dużą rolę odgrywa oświetlenie, ale o tym opowiemy w drugiej części prezentacji. Czego unikać? Nie spieszyć się, nie wybierać wszystkich dodatków na jeden raz. Warto budować sobie stopniowo atmosferę tego pomieszczenia. Niech kolor ścian nie będzie głównym i jedynym wyznacznikiem koloru we wnętrzu. Czasami warto nawet lepiej pierwsze wybrać sobie dodatki, meble, tekstylia, a dopiero na ich podstawie dopasować do nich kolor ścian.
Nie wybierać kolorów ścian w sklepie i to jest bardzo praktyczna uwaga. Oświetlenie w sklepach zazwyczaj jest bardzo sztuczne, bardzo jasne, zupełnie inne niż to, które panuje w naszym wnętrzu w domu. Dodatkowo mały kartonik w zupełności nie odda tego koloru w stu procentach, dlatego wielu, wielu producentów posiada testery, które można sobie kupić i sprawdzić w domu już w docelowym miejscu. Zdecydowanie polecam to rozwiązanie, ponieważ wtedy nie musimy się spotykać z przykrą niespodzianką. No i kolejna rada, no przemyśleć oświetlenie. Źle dobrane potrafi naprawdę zrujnować naprawdę piękne wnętrze. Przy dobieraniu kolorów do wnętrza warto posłużyć się schematami, bazując na kole barw. No i tutaj mamy kilka przykładów takich schematów. Schemat dopełniający jest to najbardziej kontrastowe zestawienie kolorów. Są to dwa kolory leżące po przeciwległych stronach koła barw. Schemat analogiczny to kolory sąsiadujące ze sobą, budujące bardzo harmonijne połączenie we wnętrzu. Schemat monochromatyczny, bardzo modny ostatnimi czasy, to odcienie jednego koloru. Schemat dopełniający rozbity, to tutaj jest podobna historia, która pojawia się w schemacie pierwszym, kontrastowym, z tym, że ten schemat rozwijamy jednym kolorem po przeciwległej stronie koła barw. No i schemat tworzący trójkąt, również bardzo wibrujące, bardzo mocne połączenie kolorów. I te kolory znajdują się po trzech stronach koła barw w równych odstępach. No, wybieranie kolorów przy pomocy tego koła barw raczej nie pozwoli Państwu zaliczyć jakiejś poważniejszej wpadki. Te kolory zawsze będą ze sobą dobrze współgrać, no a przy tym no, mogą dać bardzo, bardzo różne efekty, co zresztą widać na przykładach fotograficznych. No i teraz oddaję głos mojej koleżance Asi, która opowie Państwu, jak dobrać oświetlenie we wnętrzu.
Tak jak Karolina już wspominała, połowę sukcesów wyposażenia wnętrz są kolory, oczywiście um, różne struktury, ale drugą połowę możemy uzyskać za pomocą oświetlenia. Również wspomniała o tym, że oświetlenie może popsuć nam naj, najbardziej dobrze zaprojektowane wnętrze. Więc od czego zacząć? Musimy znać kilka e, dobrych rad i od tego, e, jak rynek oświetleniowy się e, w Polsce i w Europie kształtuje. Oświetlenie, a raczej oprawy oświetleniowe możemy podzielić na Na trzy różne główne kategorie. Pierwszą kategorią są oprawy oświetleniowe wiszące, czyli takie, które zwisają lub są umiejscowione na stałe w ścianie lub suficie. Są to plafony, kinkiety, czy również te, które wiszą na jakimś przewodzie, rurce i tym podobne. Drugą kategorią są lampy stojące. Lampy stojące wysokie, czyli takie, które możemy postawić na podłodze, inaczej podłogowe. Lampy niskie, czyli takie stołowe, biurkowe oraz lampy właśnie do pracy przy biurku, czyli typowo biurkowe. Trzecią, ostatnią kategorią są ogólne lampy, ogólne oświetlenie, czyli takie, które się wydobywa z różnych szczelin zaprojektowanych w naszym wnętrzu oraz rozpościerane panele świetlne sufitowe. Poprzednie kategorie również możemy jeszcze dodatkowo określić, czyli, czyli nie tylko mamy lampy wiszące, lampy stojące, ale również ka- każda lampa może być dodatkowo określona i są to em, kategorie między innymi na przykład światło punktowe, światło rozproszone, światło ogólne, czy również tylko i wyłącznie dekoracyjne, o którym musimy em, jak najbardziej pamiętać. Rynek sprzedaży opraw oświetleniowych obejmuje wiele styli. Wyposażając wnętrze, musimy jednak pamiętać, w jakim stylu podążamy i jaki klimat chcemy, żeby to wnętrze oddało. Mamy oczywiście style klasyczne, nowoczesne, minimalistyczne, dziecięce czy również loftowe. Przechodząc przez etap oczywiście wybierania, jak dana lampa ma wyglądać, czyli jej zewnętrzny wygląd, bardzo ważnym elementem jest również źródło światła. Źródło światła to jest nic innego jak żarówka. I z tym wiele osób ma niestety problem, żeby do danej wybranej lampy ta żarówka jak najbardziej nam pasowała i żeby spełniała swoją funkcję. I co dalej? Jakby idąc do sklepu, wybierając daną lampę, chcemy uzyskać dane oświetlenie, ale musimy na początku sobie zaplanować, jak to oświetlenie będzie wyglądać. Mając na uwadze, że chcemy kupić światło do pracy, musimy mieć na względzie, jak czytać daną etykietę żarówki. Teraz głównie w sprzedaży większość żarówki mamy LEDowe, które odznaczają się różnym słownictwem, takim jak lumeny, kelwiny czy wskaźnik R A. Co to dokładnie jest? Lumeny to jest nic innego jak strumień świetlny, który wydobywa się z żarówki, czyli inaczej mówiąc, ile światła daje nam dana żarówka. Kelwiny jest to stopień barwny, czyli im mniejszy stopień kelwinów, tym światło jest cieplejsze, a wskaźnik R A jest bardzo ważny i o którym często zapominamy. Jest to wskaźnik, który oddaje nam oryginalność kolorów. Więc jeżeli wybierając meble do salonu, kuchni bądź sypialni, kierujemy się wyborem w świetle dziennym, musimy pamiętać, żeby uzyskać ten sam efekt, musimy wtedy zastosować oświetlenie, które Ma również ten wskaźnik R A bardzo wysoki. Im niższy wskaźnik R A, tym kolory są po prostu bardziej przekształcone i nieoryginalne. Tak jak wspominałam, jest wiele opraw oświetleniowych i e, mamy również na przykład punktowe oświetlenie, które służy nam na doświetlenie danego punktu. E, pamiętając, że dany punkt oświetleniowy, czyli tak zwany ten punktowy, oświetla nam punkt w danym mieszkaniu. Światło punktowe możemy zastosować w, w miejscach na przykład nad blatem roboczym, gdzie wtedy doświetlamy sobie okres czy tam zakres, zakres swojej pracy. I wtedy ten zakres musi nam wyrażać jakby to, co będziemy robić. Dane wnętrze może być podzielone na dwie strefy, strefę relaksu i strefę pracy, i to nam na samym początku urządzania lub projektowania wnętrza bardzo ułatwi, ponieważ strefa relaksu są to źródła światła, które emitują ciepłe, miękkie, rozproszone światło, zaś strefa pracy jest, są to światła mocne, gdzie ilość lumenów powinna się rozpościerać między czterysta a sześćset. Są to światła właśnie punktowe, doświetlające. I co w te, takiej danej strefie możemy robić? Oczywiście strefa pracy to nic innego jak czytanie, pisanie, również gotowanie, czyli praca przy kuchennym blacie, a strefę relaksu, czyli jak sama nazwa wskazuje, możemy tam odpoczywać, relaksować się po prostu, nie, nie spędzając czasu czy tam czynności nad wykonywaniem jakichś takich bardzo skupionych rzeczy. I wiele powtarzalnych sytuacji e, może się e, znajdować właśnie w tych różnych strefach i o tym możemy pamiętać i przez wpisanie danej czynności do strefy to pomoże nam już od razu wybrać daną żarówkę, źródło światła bądź dopasować do e, ulubionej lampy, którą, którą sobie wybraliśmy. E, Natomiast w tym okresie wkraczamy już w jesienny etap przyrodniczy i musimy sobie pamiętać, że światło, które będzie w sumie przez większość czasu z nami, może na nas wpływać bardzo pozytywnie albo negatywnie. Czyli, czyli w ten sposób, że człowiek może być pobudzony do pracy lub bardziej zrelaksowany.
Szanowni Państwo, zapraszamy na Panowie Mapa Design przyszłości się za piętnaście minut Gostynia Design Park.
I na sam koniec troszkę przyjemniejszy etap, w sumie same trendy i to, co Karolina powiedziała, barwy jak najbardziej odwzorowują się również w tkaninach używanych w oświetleniu bądź przekładają się na materiały związane z, z, z produkcją samych lamp.
Ladies and gentlemen, I invite you to Gostynia Fabrics Future Map, świat piękny design.
I są to oczywiście właśnie wszystkie pastele, ale jak najbardziej teraz bardzo odważnym krokiem możemy postawić na na pewno złoto i mosiądz. Dziękujemy bardzo za uwagę.